Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku ciekawostek. W tym odcinku poruszymy sobie, w jaki sposób szybko zejść z kuli, nie tracąc przy tym ani jednego HP, w ciągu zaledwie 3 sekund oraz gdzie jest jeden z najlepszych kamp na kuli oraz moja uwaga co do lądowania helikopterem na kuli i gdzie najlepiej lądować na kuli. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwszą ciekawostką będzie, w jaki sposób szybko zejść z kuli, nie tracąc przy tym żadnego HP. Żeby tego dokonać, nic nie potrzebujecie poza klawiaturą i myszką. Wchodzicie na kulę, chcecie bardzo szybko zejść, ktoś wam odcina, ktoś jest na kuli, słyszycie, że wchodzi już i chcecie szybko uciec. Macie lód, on ma kałacha, wy macie łuk, nie ma szans, że go zabijecie, jest ich kilku. No to żeby to zrobić, musicie się ześlizgnąć po tych rurkach do samego dołu. Jak tego dokonać? Ja sobie teraz wyłączę Goda i NoClipa, żeby wam udowodnić, że nie tracę przy tym HP. Oczywiście zdarza się rzadko, że straci się przy tym HP. O, teraz akurat straciłem 7 HP przez przypadek. I patrzcie, co robicie? Trzymacie cały czas S, czyli idziecie do tyłu. Ja teraz tego nie robię. I maksymalnie głowa do góry, maksymalnie oraz Ctrl cały czas trzymacie, czyli Ctrl, S i głowa do góry. Te trzy rzeczy są potrzebne, żeby ześlizgnąć się po tych rurkach, nie tracąc HP. Patrzcie. Widzicie? Zeskoczyłem, nie straciłem żadnego HP. Żeby nie było, że mam jakiegoś goda sobie włączyłem. Straciłem teraz normalnie HP. Nie miałem żadnego goda. Jest to jeden z najszybszych sposobów, żeby schodzić z kuli. Oczywiście nie zawsze wychodzi, ale na 99% uda się wam to zrobić. Drugą ciekawostką, a raczej moją poradą, albo zaleceniem, albo nie wiem czym jeszcze, jest kampa tutaj. Oczywiście nie mówię, że teraz macie kampić na kuli, jednak jest to jedna z lepszych kamp. Jeżeli jesteście we dwóch, jesteście nawet solo na tej konstrukcji The Dome kuli. Większość osób ustawia się kampiąc tutaj u góry, na tym balkoniku, na rurach, na tym wejściu, obserwuje ten element, ale po co, jeżeli można przeciwnika zabić na samym początku, nawet mu nie dać wejść na kulę. Żeby tego dokonać, musicie się ustawić w tej pozycji. Żeby tu dojść, musicie wejść na drugie piętro, przeskoczyć tutaj przez ten skok i robić to co ja.
Teraz taki, że tak to nazwę, skok z trochę surf, że tak to nazwę. No i macie teraz wgląd na całą belkę, na rurę, po której się wchodzi. To jest tylko jedno wejście na kulę. Chyba że ktoś się zboostuje w 10 osób na silosach, ale to rzadko spotykana rzecz. No i macie dostęp do całej kuli. Przeciwnik gwarantuje wam, że was za pierwszym razem nie zobaczy. Mało osób patrzy tę pozycję, ponieważ jest nieznana ta pozycja. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda z perspektywy przeciwnika. Jeżeli macie dobrego spraya, to jesteście w stanie zlikwidować przeciwnika jeszcze przed wejściem na tą rurę. Albo na belkę. Mówię, jest to jedna z lepszych pozycji. Już wam pokazuję, jak to wygląda z perspektywy przeciwnika. Przeciwnik sobie wchodzi na kulę. I zobaczcie, jak to wygląda. Te krzaki są niewidoczne z perspektywy tamtej osoby, która będzie tam stała w tej kampie. Zobaczcie, jestem odkryty na każdy strzał. Oczywiście, jeżeli ktoś spudłuje dużo, to można szybko uniknąć tego strzału. Jednak na tej belce już nie jest to takie łatwe, bo kiedy spadniesz, to cię zabierze 50-60 HP i jeżeli ten przeciwnik u góry trafi cię raz, dwa razy, no to zginie. Zależy z jakiej broni oczywiście, ale jeżeli trafi to z kałacha, zada 30-40 HP, no to przeciwnik spadnie i zginie. Większość osób, kiedy wchodzi na kulę, to się nie patrzy akurat w to miejsce, bo to jest bardzo wysoko. Raczej się patrzy tak, żeby widzieć, co jest pod nimi, bo większość osób jednak patrzy na belkę, nie wierzy swojej pamięci i rozgląda się, czy ktoś tutaj nie kampi. A to jest idealna kampa właśnie, żeby zabić taką osobę. I w momencie, kiedy będziecie tutaj pod ostrzałem, to też możecie szybko zrotować. Zobaczcie, dostaliście dwa hity, robicie taki szybki surf, taki, jak że to nazywam, nie surf, no wiecie, jak to się nazywa. I jesteście ukryci, medujecie się, możecie uciec z tej pozycji i dokończyć przeciwnika, czy kogoś zlutować. To tyle z drugiej, idziemy do trzeciej. Trzecia ciekawostka to też nie do końca ciekawostka, raczej ostrzegam was przed tym, że lądowanie na kuli helikopterem nie zawsze jest takie cudowne, ponieważ kula jest jeszcze strasznie niedopracowana i wydawałoby się, że taki monument, taki stary monument, bo on jest dość długo w tej grze, powinien być bardzo dobrze dopracowany, ale jednak nie jest dopracowany, ponieważ zauważyłem, wiele razy mi się to przydarzyło, że lądując w tym miejscu, czy w tym miejscu, czy gdziekolwiek indziej, oczywiście na tej górze też mi się to zdarzyło, Helki robiły jakieś dziwaczne ruchy, wpadały, kółka robiły, koła się wpychały, przesuwały się, blokowały się pomiędzy czymś. Więc lądowanie na kuli nie jest do końca bezpieczne. Najlepiej lądować na właśnie takich otwartych przestrzeniach, chociaż i tak czy siak jest to dość niebezpieczne, bo kula jest jakoś taka niestworzona do tych helikopterów. Najlepiej ja zawsze, kiedy lutuję kulę, to raczej z kimś, ponieważ tak często się tutaj bugowałem na tej kuli. Jest to niewyobrażalne. Tutaj widzę, że już ktoś doświadczył kolejnego, to już raczej nie bug, tylko to jest niedopatrzenie pilota, że wjechało mu koło pod tą siatkę ze skrzynkami i już nie wylecisz tą helką, nie da się tego. Koło się zablokowało, koniec. Albo koło ci wpadnie tutaj, koło ci zablokuje ci się śmigło o barierkę. Więc ostrzeżenie, że jednak lądowanie na kuli wymaga trochę większego doświadczenia, no chyba że ktoś jest urodzonym pilotem. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Ja rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę, że ten odcinek miał tylko 3 ciekawostki i dla niektórych to mogły być ciekawostki, które znali, a raczej to nie było ciekawostki. Jedna była, tak naprawdę była jedna ciekawostka, a pozostałe to były dwie uwagi i moje zalecenia. Ale oczywiście od czegoś trzeba zacząć. Jeżeli już przejdziemy przez te takie uwagi i zaczną się takie czyste ciekawostki, bo jest tego dużo. Jeżeli macie jakieś ciekawostki w zanadrzu, to zapraszam do komentowania, subskrypcji, udostępniania, lajkowania, subskrybowania z dzwoneczkiem oczywiście. Udostępniajcie, dawajcie w komentarzu jakieś ciekawostki, które wy byście chcieli, żeby się pojawiły na tym odcinku. I bardzo dziękuję, że mnie wspieracie. Dziękuję za wszystko. Do następnego. Cześć.